Cześć! Z tej strony Patryk i Dzięcioł. Przygotowałem dzisiaj z moim przyjacielem Pawłem Sajem, Pawelczakiem opening. Paweł?
No.
Cześć!
Jo! Tak. Będzie na bogatości. Patryk wydropi kosę.
Dzisiaj zrobimy na bogatości dla was opening iluś tam skrzynek nowych z tej najnowszej kolekcji.
Jesteśmy szaleni.
Jesteśmy szaleni.
Nie wiemy, ile otwieramy.
Nie.
Nie wydropi nam fioletowy skin, tylko niebieski.
Ja pierdolę. Dobra, Patryk, od nowa nagrywamy.
Dobra. Cześć! Z tej strony Patryk i Dzięcioł i jego przyjaciel Paweł Saju Pawelczak. Przygotowaliśmy dla was, tak, opening na YouTube.
Siemanko.
Słuchajcie, nowe skrzynki Falchion. Będziemy ich otwierać ile? Nie wiadomo i to jest ta główna niespodzianka.
Tyle.
Dzięki temu zostawcie łapkę w górę, ewentualnie musicie zasubskrybować kanał. Otwieramy.
Dobra.
Jedziemy z koksem.
No, dawaj, Patryk.
Uwaga, uwaga. No i co?
Ładnie.
No świetnie.
Ale dobry początek.
No tak.
Co tam żygło? Pochwal się.
Famas.
Kosa.
No to pięknie.
Famas to dobre.
No i zatruta szczelkę.
No to ładnie, ładnie.
Ale na razie żaden niebieski.
Świetnie, to już jest naprawdę dobry wynik.
Ale idzie, ale idzie tam na bogatości.
To kontrakta zrobimy za.
No i mówisz i masz, no, niebieski.
Zrobisz kontrakta i jest na bogatości.
Mhm. Moment siły.
Easy, dawaj kosę, dawaj kosę. Więcej życia easy, bo nie będzie łapek w górę. Magik powiedział, że do łapki nie ma.
A, karwa! Rakietowe boom.
Pięknie.
Ale ładniejsze niż to, co ja mam, także sobie od razu wymienię.
Mm.
Jest tam jakieś 13 euro w plecy.
No to się uśmiejesz.
A mi też nic nie wyleciało, nie? Także spokojnie.
Rakietowy boom.
No rakietowy był jest dobry.
No i uwaga, uwaga, oto jest ten opening. O karwa, co tu się stało teraz? Teraz jest tak. Lewa czy prawa? Róbcie tego. Musi być show, proszę państwa. Proszę państwa, ostatnie dwie skrzynki. Zróbmy w takim razie straf pola. Wybieramy lewą czy prawą. Saju.
Oddaję głos do studia do Warszawy.
Halo, halo, tutaj Studio Warszawa. Widzę, że jednak nie do końca dobrze wychodzi ten opening. No mam nadzieję, że dopiszę Wam szczęście. Nie potraficie się zdecydować pomiędzy lewą a prawą skrzynką. Na pewno widzowie Wam pomogą. Może zrobimy głosowanie przez SMS. Co Wy na to? Oddaję Wam głos.
W takim razie, jeżeli tutaj uczestniczycie w tym niesamowitym wydarzeniu, tym wydarzeniu jedynym w swoim rodzaju w tym momencie na Twitchu, proszę was o to, abyście wybrali. Wybieramy skrzyneczkę lewą czy skrzyneczkę prawą. Proszę państwa, to jest bardzo ważna chwila w historii Counter-Strike'a. Tu Patryk Easy i Paweł Saju Pawełczak mają do wyboru dwie skrzynki. Dwie takie same skrzynki. To właśnie od was zależy, którą z tych skrzynek wybierzecie. Ewentualnie możecie jeszcze oddać swój głos pod numerem SMS 777 333.
Prawa.
Prawa, dobra, no to otwieramy w takim razie prawą.
Prawa.
Uwaga, uwaga, to jest ta chwila. Chwila dla debila. Otwieramy skrzyneczkę. Nie jesteśmy w stanie odebrać twojego przedmiotu. Spróbuj ponownie później.
Niestety.
Jest, maluszek.
No niestety nie udało się. Jest! Znalazła się kolejna sieć neuronowa.
Kosa. Uff. Co za szczęście, Patryk, naprawdę.
Uff, to za szczęście. Z tej strony chciałbym bardzo podziękować za ten bardzo udany opening.
Fenomenalnie.
Z tej strony Paweł Saju Pawełczak i Patryk Easy. Cześć! Lajkujcie, dawajcie suby, jesteśmy z wami.